Co ukrywa się pod stwierdzeniem nie mam czasu oraz nie stać mnie? Nie mam czasu oraz nie stać mnie jest to dobrowolny wybór stania się ofiarą swojej okoliczności oraz rezygnacji z dobrze pojętej autonomii. I ludzie, którzy bez zastanowienia się wmawiają tak sobie, że nie stać mnie na, jakby jakaś mglista siła wszechświata czy palec Boży oceniała, jak możemy, jak przydzielamy swoje fundusze oraz zasoby. Albo że czas zarówno, jak i pieniądze są z góry odliczone na głowę i mogą się skończyć i nie da się za Boga przebić szklanego sufitu, który sobie aplikowałem. I bardzo prawdopodobne, że postępując w taki sposób, jest tu silnie zakorzeniony schemat podatności na zranienie i zagrożenie, ubóstwo i nie rozumiem, że zmiana jakakolwiek w życiu będzie wymagać inwestycji oraz alokacji i czasu, i pieniędzy, i energii oraz zmiany nastawienia kierowanego poprzednio paranoją. A co jeśli? I prawdopodobnie, jak wymówka nie mam czasu, nie stać mnie, wywołuje takie samo świadome skinienie głową, które nie wymaga od nas dalszych wyjaśnień, ani dochodzenia do źródła swoich problemów, bo bliższe spojrzenie nie stać mnie, nie mam czasu ujawnia spostrzeżenia wybieram, aby nie było mnie stać i unikam tego, żeby żyć i prosperować i muszę wprowadzić pewne zmiany w tym, co robię, z funduszami, jak i z czasem, aby wydostać się ze swoich pułapek i do tej pory nie mam pojęcia jak i mam wiarę, że się samo ułoży i sam to zrobię, tylko z jakiegoś powodu to sam i samo się nie wydarzyło, czyli jest obecny aktywny mechanizm złudzenia i kieruję się myśleniem życzeniowym, odwlekam i tworzę wymówki. To oznacza, że straciłam zdolność do realnej i zdrowej oceny sytuacji i jestem w psychozie. I my próbujemy kontrolować to, co robimy z naszymi pieniędzmi i to nie jest fizyka kwantowa, ale czasami, gdy oceniamy, dlaczego coś uznajemy za nieosiągalne, odkrywamy, że wcale nie są to ani pieniądze, ani czas. To strach przed wejściem w nieznane lub obawa przed stawieniem czoła i przyznaniem się do potrzeby zmiany, czyli wiem, że muszę to zrobić, bo przeceniam swoje możliwości i uważam, że terapia jest dla wariatów, tak, albo odklejonych, nie rozumiejąc, że sam się, tak, odkleiłem i wybieram, aby mi było trudno rozpoznać, rozwiązać i usunąć te osobiste przeszkody, bo nie chcę zmieniać sposobu, w jaki żyję, chcę, żeby inni się zmienili, tak, i nie stać mnie i nie mam czasu stało się częścią mojej pseudo tożsamości, bo ja czerpię z tego benefity. I spotykacie Państwo ludzi, których nie stać na chociażby podnoszenie kwalifikacji, marudzą na brak pieniędzy, nie stać ich na rozwój, jednak stać ich na przesiadywanie chociażby wieczorami w pięciogwiazdkowych barach, restauracjach, robiąc sobie piękne focie na Insta. Nie stać ich na naprawę chociażby klimatyzacji, o której mówią codziennie przy śniadaniu na wynos i wiemy, ile kosztują, bądź przy lunchu na wynos za więcej niż 40 zł. Nie stać ich na naprawę sprzętów podczas zakupów kolejnych akcesoriów online za powyżej kwotę XYZ. Nie stać ich na naprawę samochodu, ale nigdy nie brak na dwie paczki fajek i butelkę chociażby szkockiej. Nie stać ich na terapię, ale fryzura, botoks, usta, makijaż, kolejne ubrania, podróże za kilka do kilkunastu tysięcy kwartalnie, no problem. Nie stać ich na poszukiwanie dodatkowego dochodu, zaczynając od zera tam, gdzie są, lub napisanie CV-ki i rozpoczęciu, tak, poszukiwania aktywnego zmiany swojej sytuacji bądź zmiany kariery zawodowej, jednocześnie siedząc po kilka do kilkunastu godzin na mediach społecznościowych, takich jak to, dziennie, na serwisach dla dorosłych, jednocześnie znieczulając się jedzeniem, słodyczami, środkami odurzającymi. Nie stać ich na opuszczenie toksycznego związku, który zabija wszystkich, ale stać ich na tolerowanie zabijającej ilości stresu generowanego przez przemoc, której świadkiem są dzieci, i braku wzięcia odpowiedzialności za fakt, że już się jest dorosłym i że nie jest się zależnym i zdanym na cudzą łaskę i wybiera się cudzą łaskę, aby wzmacniać i pogłębiać schemat niepełnowartościowości oraz wstydu, niezasługiwania, podkręcony porażką, transmitując tą traumę pokoleniową, nie stać mnie, nie mam czasu, na kolejne pokolenie i przekroczenie lub podjęcie kroków w celu obejścia każdego z tych, na co mnie nie stać, prawdopodobnie przyniosłoby poprawę dla człowieka, który tak mówi. Jednak poprzez dokonanie wyboru o braku zasobów zablokowało się te możliwości poprawy swoich okoliczności lub też kariery i popatrzenie, na co wydaję i na co mnie nie stać, co robię z czasem w moim życiu, jak i funduszami, bardzo mocno otwiera oczy, tylko trzeba być gotowym naprawdę i stać was na pozory wyglądu, bronienie status quo, a nie na bycie szczęśliwym człowiekiem, który Nie zadawala się miernymi substytutami prawdziwego spełnienia oraz dobrostanu. I więc jak zbudować ten fundament zaufania, wiary w siebie, prawdziwego poczucia wartości opartego na faktach? Do tego potrzebna jest terapia i wymiksowania się z nałogu przewijania i podbić dopaminowych, tylko skonfrontowanie się, bo jeżeli ja siedzę i uważam, że później dzieci dorosną, to znaczy, że za chwilę może nie być co zbierać, ale wolna wola została nam dana bezwarunkowo, tak samo miłość, jak i zaufanie. One nigdy się nie kończą, natomiast kończy się pojemność na nadużycia, za którą płaci się najwyższą cenę. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie. Tak, mam czas i będzie mnie stać, dołożę wszelkich starań, aby nie kontynuować sposobu, w jaki żyję, które przynosi mi cierpienie.